Cześć, tu XHardX'a, dziś kolejny odcinek i słuchajcie, mam dla was bardzo ważną informację. Otóż o osiemnastej wleciała nutka, przejmujemy Brawl Starsa. E, no kurde, jeśli chodzi o tą nutkę, y, to bardzo się nad nią postarałem, bo prawie cały dzisiejszy dzień po prostu siedziałem nad tym, a już wcześniej tekst miałem wymyślony, jeszcze w nocy dzisiaj siedziałem nad tekstem. No i generalnie już jak tekst miałem otworzony, to przez prawie cały dzień nagrywałem y, tą piosenkę, próbowałem ją nagrać, bo mi nie wychodziło, ponieważ po prostu jestem chory i mam po prostu duży dosyć ból gardła i katar mam i też miałem z rana gorączkę, dlatego no... Y, no, moim zdaniem wyszła fajnie, ale oczywiście były takie momenty niedociągnięcia, typu wiadomo jakieś tam fałsze albo coś tam na przykład, że drugi głos nie wchodził na przykład yy, równo z tym pierwszym głosem, dlatego bardzo was za to przepraszam. Gdybym po prostu nie był chory, to oczywiście nutka by wyszła perfekcyjnie w sumie bym powiedział. Oczywiście ona jest nagrana dla beki, nie oszukujmy się, w samym tekście widać, że po prostu ona jest dla beki. Dlatego generalnie chciałbym, abyście udostępnili tą nutkę znajomym, wszystkim komu się da po prostu, żeby ona poszła w świat, wiadomo o co chodzi, no bo kurde, tyle się po prostu nad nią postarałem, bo tekst też wymyślałem bardzo długo, bo to jednak tam jest multum tekstu, nie dodałem właśnie do tej tekstu, do tej pioseneczki, no bo niestety, ale zabrakło czasu, no bo mówiłem, cały dzień robiłem, a później jeszcze na siedemnastą musiałem iść na mszę, wiadomo, bo jestem ministrantem iks de. No i dlatego no nie udało mi się właśnie przed tą osiemnastą tego zrobić, za to oczywiście sorry. No i generalnie dzisiaj jeszcze miał być o dziewiętnastej trzydzieści live'ik, ale z powodu właśnie takiego, że no mam za duży ten ból gardła teraz na ten moment, po tym właśnie, po tej próbie właśnie zaśpiewania tej piosenki, po nagraniu tej piosence, mam po prostu już, no kurde, po prostu mnie tak boli gardło, że raczej wątpię, że uda mi się tam prowadzić tego live'a. Dlatego generalnie za to was bardzo przepraszam. Ale no może coś koło tam dwudziestej, dwudziestej pierwszej tam na Discordzie będę, e, wbiję tam na Discorda do was na głosowy i może poprowadzę jakieś giereczki, także jak chcecie jeszcze ze mną dzisiaj pogadać, pograć, wiadomo, to wbijajcie na naszego Discorda, e, macie oczywiście do niego linka w opisie, to jest pierwszy link w opisie tam do Discorda, także zapraszam. No i co, możecie padać na, na moje inne social media, e, wszystko macie po prostu w opisie. No i co, dziękuję za oglądanie, pamiętajcie jeszcze, żeby zostawić łapeczkę w górę, żeby ten film też również trafił do dużej liczby odbiorców, żeby widzieć po prostu o co chodzi w tej piosence. No i wiadomo, komentarzyk jakiś, wiadomo o co chodzi. No i co, widzimy się w następnych odcinkach. Siema, pamiętajcie, udostępniajcie pioseneczkę.